Teraz przechodzimy do ostatniego dużego bloku, żeby nawiązać tu do wypowiedzi pana Krzysztofa Witonia i do tego, dlaczego liczymy na to, że ktoś z tych, co się uczą dopiero teraz, będzie nas podtrzymywał emerytalnie w naszym układzie 50+, a nawet 60+ i dalej, jak niektórzy z nas. No to na pewno potrzeba nam tutaj szkoły i to szkoły tej nowej szkoły, szkoły cyfrowej, szkoły zupełnie działającej w innych warunkach, już nie z nauczycielem pracowicie skrzypiącym kredą po tablicy. Jak Państwo pamiętają z badań zespołu profesora Czapińskiego, z badań tam prowadzonych przez doktora Dominika Patorskiego, wygląda, że większość już od 4 lat, większość tych, którzy odpowiadają na pytanie, dlaczego nie korzystają z internetu, nie dlatego, że ich nie stać, czy nie dlatego, że nie mają sprzętu, bo to akurat nie jest prawda, nawet z najsłabszego kwartyla przychodowego 19 bodajże procent gospodarstw domowych miało więcej niż jeden komputer w domu. Tak to wynikało z tamtych badań. Odpowiedź była zawsze, bo nie wiemy, do czego jest nam to potrzebne, nie jest nam to do niczego potrzebne, nie mamy zielonego pojęcia. A więc stąd rzeczywiście widać obszar dla edukacji i o tym, jak będzie wyglądała cyfrowa szkoła, jak wygląda, czy to program edukacyjny, czy tylko technologiczny, opowie nam pan Janusz Krupa z Ministerstwa Edukacji Narodowej. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Na początku chciałem podziękować za zaproszenie. Zostałem przedstawiony. W MEN-ie jest taka niewielka komórka, która zajmuje się nowymi technologiami. Ja jestem właśnie naczelnikiem tej komórki, nazywam się Janusz Krupa. Proszę Państwa, cyfryzacja polskiej szkoły zaczęła się no już można powiedzieć parę dziesiątek lat temu. I ten proces trwa, miał różne stadia. Były centralne zakupy sprzętu, pracownie komputerowe. Ostatnie wydanie działań to program pilotażowy Cyfrowa Szkoła. Chciałbym tutaj powiedzieć, że zdecydowaliśmy się na program pilotażowy dlatego, żeby sprawdzić w warunkach polskich, czy potencjalnie ogromne nakłady inwestycyjne przyniosą zwrot, wartość dodaną dla edukacji i w jakich warunkach należy to robić, żeby tak się właśnie stało. Proszę Państwa, Wiele jest strategii, dokumentów strategicznych w Polsce, natomiast zagadnienia edukacyjne są rozproszone we wszystkich tych dokumentach. Tam je można znaleźć. Nie ma osobnej strategii dla edukacji. Mamy tutaj pokazane w wybranych strategiach, w szczególności tej długookresowa strategia rozwoju kraju, czy też strategia rozwoju kapitału ludzkiego, czy rozwoju kapitału społecznego. Zapisy są ogólne, natomiast jak to robić? Mamy tutaj rekomendowane kierunki interwencji. Te kierunki interwencji są sformułowane w ten sposób, że potrzeba impulsu cyfrowego, żeby z tych kierunków skorzystać. Ten impuls cyfrowy jest tutaj niezbędny. Metoda interwencji dla dzieci i młodzieży to właśnie cyfrowa szkoła. Jaka to jest ta cyfrowa szkoła? Otóż cyfrowa szkoła to jest definicja, którą sformułowała Rada do Spraw Informatyzacji Edukacji. To taka szkoła, która lepiej wypełnia swoją misję edukacyjną, wychowawczą i społeczną z wykorzystaniem technologii informacyjno-komunikacyjnej. Już tutaj wcześniej <clears throat> moi przedmówcy mówili o tym, że tak naprawdę technika i technologia ma funkcję służebną do celów wyższych, do celów związanych z rozwojem społecznym. I tak też jest w szkole. Właśnie zależy nam na tym bardzo, żeby to była taka szkoła, która lepiej wykonuje swoje funkcje. Czy takie szkoły już są w Polsce? Otóż, tak jak powiedziałem na samym wstępie, ten proces cyfryzacji trwa od wielu lat i takie szkoły już się wyodrębniły. Takie szkoły znane są w Polsce i takie szkoły, polskie szkoły znane są na forum międzynarodowym, edukacyjnym. Jako wzór można je stawiać, chociażby można tutaj wspomnieć, czy gimnazjum w Nowym Tomyślu, czy szkołę podstawową numer 6 we Wrześni, czy też Zespół Szkół Technicznych w Radomiu. Proszę Państwa, Aby zaistniała cyfrowa szkoła, niezbędne jest spełnienie kilku warunków. I oczywiście technika i technologia to jest warunek podstawowy. Bez tego nie można jak gdyby dalej ruszyć, nie można mówić o tym, że może być jakikolwiek rozwój usług edukacyjnych. Czyli wyposażenie szkół w nowoczesną infrastrukturę sieciową, zapewnienie im wysokiej jakości dostępu do internetu, a także wyposażenie szkół w nowoczesny sprzęt komputerowy. To jest warunek konieczny, ale nie jest to warunek wystarczający. W edukacji, edukacja to jest taki system naczyń połączonych, mamy jeszcze wiele bardzo wrażliwych elementów i mamy tutaj nauczycieli, kompetencje nauczycieli. Te kompetencje trzeba podwyższyć. Nauczycieli po prostu trzeba przeszkolić tych, którzy są już w systemie, do tego, aby mogli z tych nowoczesnych technik i nowoczesnej technologii korzystać. Dalsza sprawa to są zasoby edukacyjne. I chodzi nam o to, żeby to były zasoby wysokiej jakości, czyli takie, po które uczniowie chętnie sięgają, które mają walor edukacyjny. I jak wiemy, szkoła tradycyjna dzisiaj opiera się najczęściej na tym, że dominuje w niej metoda podawcza. Nauczyciele per katedra wykładają swoją wiedzę uczniom i mamy do czynienia z przekazem. Wiele się mówi o tym, żeby były używane w szkołach, wykorzystywane metody aktywizujące uczniów. I cyfrowa szkoła to jest ten moment historyczny, że technologia może wspomóc te aktywizujące metody. I tak się właśnie też dzieje. Niektóre metody są wręcz opracowane po to, żeby były wspierane technologią, chociażby odwrócone kształcenie czy kształcenie wyprzedzające, inaczej zwane, jest takim przykładem. Niezwykle ważne jest również to, aby zapewnić szkołom ciągłe wsparcie merytoryczne i techniczne w procesie wdrażania instrumentów cyfrowej szkoły. W projekcie pilotażowym Mieliśmy dwie takie funkcje. Jeden to był e-koordynator, czyli to taka osoba, nauczyciel, który miał pomagać swoim kolegom rozwijać kompetencje w zakresie wykorzystania technologii informacyjno-komunikacyjnej w ich pracy z uczniem. I druga sprawa to administrator sieci. W szkole jest niezbędny dostęp do internetu na wysokim poziomie. Już dzisiaj wiemy, prowadzone są aktualnie właśnie badania na ten temat, że znakomita większość szkół dostęp do internetu ma. 97% szkół taki dostęp ma. Te, które nie mają, no, musimy się pochylić nad tym, zobaczyć, co jest tego przyczyną, że jeszcze nie mają. Natomiast tylko około 30% uczniów, przepraszam, tylko około 30% szkół ma sieci szkolne, strukturalne, zarządzalne. Tak nam pokazują wyniki dotychczasowych badań, które prowadzimy. One będą znane za około 2 tygodnie i wtedy będą po prostu upowszechnione. Proszę Państwa, ten pilotaż odbył się w roku szkolnym 2012-2013 i to była pierwsza faza realizacji tych powszechnych działań. Po tym pilotażu zostały sformułowane rekomendacje. Rekomendacje techniczne i technologiczne i tam żeśmy sobie zapisali właśnie to, że chcielibyśmy, aby dostęp do internetu w 2020 roku w każdej szkole był na poziomie 1 gigabit na sekundę w obydwie strony. Oczywiście w zależności od lokalnych warunków technicznych, liczby sprzętu, liczby uczniów, to może być inna wartość, ale musimy stawiać sobie ambitne cele. Również środki, które były i w programie pilotażowym, i w planowanych dalszych działaniach cyfryzacyjnych, będą przeznaczone na to, żeby w szkole można było budować te strukturalne, zarządzalne sieci propagacji sygnału internetowego. Ale żeby, gdy już mamy to, żeby to skutecznie wykorzystywać, potrzebne jest inne, zupełnie inne podejście do edukacji. I tutaj jest bardzo ważna rola dyrektora szkoły, żeby właśnie zachęcił swoich podwładnych, nauczycieli, z którymi pracuje, do tego, żeby zechcieli te metody wykorzystywać. A bardzo szybko się przekonają, że to jest na ich korzyść, że to ułatwia pracę, uatrakcyjnia pracę, mało tego, podnosi autorytet nauczyciela. Bo nauczyciel Zmienia się jego rola. On z tego profesora staje się takim przewodnikiem ucznia i nie obawia się temu uczniowi, który gdzieś tam znalazł jakieś informacje, powiedzieć też czasami, odpowiadając na pytanie, nie wiem, ale się dowiem i tobie odpowiem. I to jest właśnie ta przyszłość szkoły, która odmiejscawia się, umożliwia to technologia, że proces edukacyjny nie musi już się odbywać w jednym czy tam w dwóch miejscach. To znaczy teraz najczęściej to jest tak, że jest to szkoła i dom. Może być to wszędzie tam, gdzie jest dostęp do sieci, gdzie jest uczniowie, nauczyciele mogą korzystać z zasobów edukacyjnych. Również przestaje być to zależne od czasu. Zebrane materiały edukacyjne mogą być wielokrotnie przez uczniów powtarzane w dowolnym czasie. I to są niezwykłe korzyści edukacyjne. Proszę Państwa, szkolenie nauczycieli to jest konieczność. W pilotażu mieliśmy taki komponent e-nauczyciel. Ten komponent właściwie jeszcze trwa, bo to było w ramach projektu ze środków unijnych. W dalszym ciągu jest realizowany. Nauczyciele dalej są szkoleni pod kątem potrzeb przyszłej cyfryzacji. Dalej mamy konieczność, aby nauczyciele również samodoskonalili się. I tutaj myślę, że nieźle sprawdził się w pilotażu ten model, gdzie nauczyciele współpracują w międzyszkolnych sieciach współpracy. Również dzięki technologii. Nie muszą się spotykać face to face bardzo często, natomiast bardzo często komunikują się za pomocą dostępnych narzędzi, które mają w zasięgu ręki. Dobre praktyki. W pilotażu zainicjowaliśmy projekt e-podręczniki do kształcenia ogólnego. W 2015 roku we wrześniu 62 podręczniki będzie gotowe i następne działania cyfryzacyjne będą o wiele łatwiejsze, dlatego że publiczna oferta edukacyjnych zasobów cyfrowych będzie znacznie bogatsza, będą one znacznie większej jakości ze względu na to, że będą dopuszczane do użytku szkolnego. Dzisiaj również już jest ta oferta niemała i uczniowie mogą z wielu źródeł korzystać.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o indywidualny sprzęt w rękach ucznia, tutaj są różne możliwości. W tej chwili w Polsce najczęściej jest tak, że to szkoła zapewnia uczniom dostęp do sprzętu w takim modelu, że klasa wchodzi do klasopracowni i tam powiedzmy każdy uczeń, czy też w poszczególnych gniazdach są komputery, z których uczniowie mogą korzystać do celów edukacyjnych. Ale również doskonale wiemy o tym, że w domach uczniowie mają dostęp do internetu, mają urządzenia, gdzie mogą za pomocą tych urządzeń być podłączeni do sieci, podłączeni do tych zasobów, mogą stale się uczyć, mogą być mobilni. Tu jest też bardzo ważne, że komputery mogą wspierać również metody eksperymentalne. I to też jest jedna z rekomendacji na podstawie pilotażu. Tu już ktoś powiedział, że bardzo ważne jest bezpieczeństwo dzieci i młodzieży w sieci. Na to kładziemy również nacisk i chcemy, aby ten świat internetu, ten świat oferujący bardzo wiele różnych treści i usług był szeroko dostępny również w szkole. Szkoła nie może być skansenem w żaden sposób. Jakie mamy korzyści z cyfrowej szkoły? Wiem, że na sali jest tutaj wielu samorządowców i proszę Państwa, cyfrowa szkoła to wyraźnie lepsza jakość edukacji. Jeden z dyrektorów biorących szkoły, która brała udział w pilotażu, powiedział coś takiego. Było już wiele reform edukacji, ale tak naprawdę zmiana w metodach nauczania, a więc ta wyższa jakość edukacji dokonała się za sprawą udziału szkoły w projekcie Cyfrowa Szkoła. I mamy również też ten element zwiększenia potencjału technologicznego szkół, który niestety w Polsce jest na bardzo niskim poziomie, jeśli weźmiemy, odniesiemy to do średniej unijnej, gdzie średnia unijna mówi nam o tym, że liczba uczniów na jeden komputer edukacyjny to jest 5, w Polsce jest to 10 w dalszym ciągu i niestety ten sprzęt się w szybkim tempie starzeje. Organy prowadzące nie odtwarzały tego sprzętu, który był dostarczony, znaczy były takie, co też odtwarzały, ale nie w takim zakresie, jak to byłoby po prostu konieczne, więc Są takie sytuacje, że wiele komputerów stoi w szkołach i niestety uczniowie nie mogą z nich skorzystać. Proszę Państwa, transformacja szkoły, każdej szkoły, od funkcjonalności tej szkoły tradycyjnej, tej z kredą, tej z nauczycielem podającym, do funkcjonalności szkoły cyfrowej, czyli tej, gdzie mamy nowoczesne metody nauczania aktywizujące uczniów, gdzie jest komunikacja między uczniami, między nauczycielem i uczniami, między szkołą i rodzicami, gdzie mamy wsparcie zarządzania szkoły przez systemy wsparcia z wykorzystaniem technologii. To jest etap długoletni i wieloetapowy. Nie da się tego zrobić z dnia na dzień. I trzeba mieć tego świadomość, że jak się wchodzi na tą drogę, to małymi kroczkami trzeba tą drogą po prostu podążać. Z wielu względów, no tutaj wzgląd finansowy jest jednym z najważniejszych. Jest procesem kosztownym ze względu na właśnie sprzęt i infrastrukturę. Bardzo ważna sprawa to liderzy zmian. Jeśli dyrektor szkoły bądź osoba mająca wpływ na decyzję w szkole, wicedyrektor, nie jest tym liderem zmian, to niekoniecznie ta zmiana się udaje. Dlatego dyrektor szkoły jest ten przekonany do tej zmiany, ten wdrażający tą zmianę jest tutaj takim bardzo ważnym elementem. No i zmianę dobrze byłoby przeprowadzać na poziomie organu prowadzącego dla wszystkich podległych szkół. Są takie gminy w Polsce, gdzie przyjęto pewną politykę cyfryzacji dla wszystkich szkół. Chociażby gmina miasto Września. Tam ten proces jest zaplanowany i dokonuje się w sposób uporządkowany i wiadomo, kiedy jakie zmiany nastąpią, co bardzo cenią sobie dyrektorzy i nauczyciele z tych właśnie szkół. Będzie wsparcie dla tej zmiany, dla powszechnej cyfryzacji szkół. Planuje się, że działania będą właśnie w regionalnych programach operacyjnych. Jeśli chodzi o wyposażenie, doposażenie w sprzęt i szkolenie nauczycieli. Natomiast jeśli chodzi o kreowanie większej liczby elektronicznych zasobów edukacyjnych, to będzie na poziomie centralnym.
No i naszym sprzymierzeńcem jest również to, że sprzęt tanieje, technologia jest coraz bardziej dostępna, no również dla szkół, gdzie niekoniecznie trzeba kupować, można wydzierżawić, wynająć. Różne już w tej chwili rynek oferuje możliwości po to, żeby ta zmiana była możliwa. Proszę Państwa, z edukacją to tak jest, że wszyscy jesteśmy ekspertami, wszyscy wiemy, jak to powinno się dokonywać i dobrze, bo ona dotyczy naszych dzieci, dotyczy naszych wnuczków. Nam bardzo zależy na tym, żeby proces, który będzie dokonywany na bardzo szeroką skalę cyfryzacji szkół, był takim procesem, gdzie technologia i technika będzie miała służebną rolę dla wsparcia edukacji. Że usługa edukacyjna, którą będą otrzymywały nasze dzieci, wnuki, będzie na coraz wyższym poziomie dzięki technologii, dzięki sieciom, dzięki temu wszystkiemu, co Państwo tutaj robicie. To ma sens, taka jest potrzeba chwili, taki jest wymóg. Nasza gospodarka musi być konkurencyjna w stosunku do innych, nasze dzieci powinny być lepiej wykształcone w stosunku do innych i myślę, że cyfrowa szkoła jest taką ofertą, która to zapewni. Dziękuję bardzo.